Ci Trevor, śmieciu Trevor! O, możemy przyćwiczyć.
Teraz w prawo.
Pod tym sto... Pod tym... Pod tym... No i dlaczego to? Co to był za błąd? Wyślijcie to Buliemu. Niech naprawi serwer, bo zdedosuję całe. Wydam tyle pieniędzy, ile mam, żeby zdedosowali. Ma to być naprawione.
Przysięgam.
Nie róbcie krzywdy! Mam dziecko na utrzymaniu. O kur... Nie, nie! pięć procent, pięćdziesiąt dolarów zniżki, z dwustu do stu pięćdziesięciu zszedłem.
Na ile? To mówię pięćdziesiąt dolarów, no to proszę, Jezu, do zobaczenia.
sto pięćdziesiąt pan płaci, albo zaraz dzwonię na policję. Panie drogi, ja nie mam czasu. Klienci czekają. Ej! Śmieciu! Śmieciu, zatrzymaj się! Ty k***a!
Naprawię.
Nie.
Nie. Nie no, jedziemy tak, nie ma co ryzykować.
Dobra, chyba że dasz mi, ja szybciutko naprawię.
Dobra.
Ach, się złączyłem.
Jest.
Dobra. Szybko. Aha.
Eee.
Aha. To mogliśmy jechać, mać.
Kurwa, nie wierzę. Chodź.
Chodź, zajedziemy na mechanika.
Pojedziemy z...
Przebierz... Na, na kodej nie trzeba zamaskowanym być?
Nie, ja nie, nie latam tam zamaskowanym.
No to chodź, pojedźmy się przebrać, pojedźmy... <coughs> Śmieczki! Roz... <coughs> Pojedźmy na kodej, najpierw przebrać się, później do, na mechanika, zobaczyć, czy jest carbonara. Jak będzie carbonara, to pogadamy. <laughs> No przecież idealnie. <laughs> No jak? Ja, ja cię nie słyszę. Nie, ja ogłuchłem. No, to będzie problem z tym.
Jak będzie problem? Czemu będzie problem, proszę pana?
Mm. No bo nie potrafię.
Co pan nie potrafi? Bierze pan kluczyk, przekręca go w stacyjce i tyle, nie? Prosta piłka.
Tu, tu nie ma kluczyków, to jest bungee.
Aha, to jak pan to odpala? A kable?
No.
Pan to w takim razie rozłączy kable.
Dobra. Nie wiem, jak to mam zagrać.
Dobra, cztery pięć jeden plus jeden, podchodzimy do trzydzieści osiem na Magii w okolicy
Eee, bandyci! Serce! Serce!
Co się panu stało? Halo!
O Jezus!
Słyszy pan? Co się
Ty napisał mi, że za miasto nie jeździ. Idź do Trevora, że napisał mi, że za miasto nie jeździ.
Dobra. Ej!
<laughs> Co, co jest, dziadek? Wszystko dobrze? Dziadek!
Ała, gdzie ty mnie wysłałeś przez drogę?
Ja kazałem ci napisać es em es-a. A ty pobiegłeś jak szczur jakiś.
Nie idź Trevorowi powiedzieć.
Halo, policja mnie zatrzymała, no nie mogę rozmawiać.
Potrzebuję pomocy, Ipkins!
Ja, policja mnie zatrzymała, no nie mogę rozmawiać teraz.
Dobra. Czat je... Normalnie.
To może, to może być wina medyków, szczerze, wiesz? Może nie domknęli.
Jo!
Drzwi nie domknęli, drzwi, no na pewno drzwi, no na...
Tu nie domknęli? Nie zablokowali noszy?
Normalnie wysunąłem się, z na noszach wyjechałem i na, na spadłem całkowicie.
Trzeba to z medykami wyjaśnić, bo to pie...
Nie no. Zaraz, Stepan, no nie oszukujmy się.
Oj, oj.
To jest skandal, to już wiesz, żeby nie było protestów zaraz.
Ja rozumiem, ja rozumiem przestępca, ja
Jak...
Człowieku, to nie ma...
rozumiem, że przestępca, ja rozumiem, wszystko rozumiem, że do więzienia, ale żeby, ale żeby człowieka, który jest pogruchotany w podeszłym wieku, żeby jeszcze, żeby z karetki wypadał.
No trzeba się jakoś dogadać, Stepan, bo to... Ja... Chodź na chwilę na bok, chodź, chodź.
Ja nie wiem, czy te uszkodzenia to nie są z tej karetki.
Pa, słuchaj, ty wiesz co się dzieje w, w tym, w Paryżu, nie? Wiesz jak jest, będzie, pójdzie do gazety, będzie zadyma, będzie na nas. No i nam z premii, a ja mam zamiar kupić sobie fajne auto, ja czekam na premię, wiesz co chodzi, mandaty wypisuję. To tak nie może być, a nie będę na lewo znowu, bo mnie za, znowu za korupcję będą ścigać. Tak, tak nie może być.
Dobry Bazyl.
Weź, żebyś był żeby był zadowolony, muszę, wiesz. Ile mu tam wyszło?
dwadzieścia miesięcy i tysiąc.
dwadzieścia miesięcy? Ja, do siedmiu miesięcy? Weź mu proponuj kaucję. Może będzie go stać, będzie może zadowolony. I, i zobacz.
A co pan powie na kaucję?
No.
Może, może ten, zmienimy temat, może chce pan wyjść za kaucję?
O Jezus, kaucja.
Ta, ta.
O matko jedyna. Skąd ja na to pieniądze wezmę?
A.
Dzieci mi pozdychają, no to jest szybko?
Eee.
O, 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 o.
O ja pier...
O, oj, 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 o, o. A No to mamy dwa trupy.
Jak to leci, jak worek ziemniaków.
Teraz pani musi spróbować.
Jak, nie, jak ja się, nie, ja się to, to będziesz miał trzy trupy, bo ja to nie ten.
Jak, <laughs> jak rozgwiazda.
Ej, ty walisz na tym! To się nie li... Ugh. Na łeb się... A nie bij już, nie bij się na łeb!
Pu. Na sto procent.
Chyba, a spust pan powie jeszcze tą czwartą.
Spust?
Czwartą zasadę, spust, tak.
No to to wiadomo. Przecież spust musi być do paszczu, na twarzu albo do środka.
Ale ja o innym spuście, takim w broni, wie pan?
A, no to chodzi o ten dżingiel taki, z który się pociąga, żeby sz-, sz-, oddać strzał.
No. No ale ta zasada taka, jaka jest zasada?
Zasada.
Nie stawiał pan oporu, został pan jeszcze panem, bo no w sumie sam skoczył, ale...
No, tak szczerze? Tak szczerze? Tak, bo fajny mamy, fajne, yy, mam wrażenie, że nawiązaliśmy tak gadkę dobrą jest między nami.
No.
Tak całkiem szczerze, to ten łysy, tak mi się wydaje, że k*** pomógł, nie? Tak, słyszę, biegnie za mną, on mnie nie mógł dogonić, on mnie nie mógł dogonić. I im zaczął krzyczeć skacz, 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 skacz. O? Więc nie wiem, czy to tam nie...
Chodź, chodź, przede mną, chodź.
Skacz, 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 skacz. Nie.
Nie. Siemanko, właśnie.